Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj bardzo spontaniczny film i tego filmu naprawdę miało nie być. Zacząłem duży i dla mnie bardzo ważny i bardzo ciekawy projekt. Zacząłem go bez kamery, bo po prostu nie ukrywam, no musiałem się tam troszeczkę skupić, ale jestem na takim etapie, że postanowiłem jednak kamerę włączyć, bo myślę, że e, niektórych z Was może to bardzo, bardzo zainteresować, a już na pewno wspólnie zobaczymy, czy uda mi się osiągnąć mój cel. Jaki jest mój cel, już Wam tłumaczę. Dobra, słuchajcie, przy okazji tutaj sobie będzie laserek chodził i wycinał, ale nie on jest tematem dzisiejszego filmu, ale ci, co śledzą mój y, kanał, osoby, które śledzą mój kanał, wiedzą, że lubię lasery, lubię pracę na tych laserach i mam ich kilka. I słuchajcie, każdy taki laser, słuchajcie, dla hobbysty, lepszy, gorszy, nie przekracza, jego pole robocze nie przekracza czterdzieści, no tam plus minus czterdzieści centymetrów na czterdzieści centymetrów. Jednym z y, sposobów na powiększenie tego pola niektóre firmy stosują takie, słuchajcie, przedłużenia. Wymieniamy dwa profile y, podłużne, y, zamieniamy instalację i mamy wtedy osiemdziesiąt na czterdzieści. Ja, jak już wspominałem na niejednym filmie, mam aspiracje dużo, dużo większe i właśnie zacząłem do tego dążyć. Słuchajcie, mam tutaj na myśli taką przeróbkę. To jest część ramy takiego standardowego lasera czterdzieści na czterdzieści, o polu roboczym czterdzieści na czterdzieści. On był pokazywany na moim kanale. Dlaczego ten? Najważniejsze i takiego lasera szukałem. Miałem kilka takich laserów wcześniej, jakoś, jakoś nie wiem, czy się bałem, czy się obawiałem, może nie byłem gotowy na taką modyfikację. Najważniejsze jest, żeby on był zrobiony na zwykłych profilach V-slot. Co prawda te profile z jednej strony są zamknięte, ale generalnie ich przekrój i zasada działania jest po prostu taka jak standardowy profil V-slot dwadzieścia na dwadzieścia. Tyle zostało z tego lasera, reszta jest na stole. Zapraszam Was. Laser oczywiście jest w trakcie, znaczy moja modyfikacja tego lasera jest w trakcie budowy i tą budowę postaram się dzisiaj sprawdzić, skończyć. Z góry przepraszam Was za bałagan, ale niestety jak się coś tworzy, to są ważniejsze rzeczy niż porządek. Porządek wiadomo na samym końcu też musi być. Słuchajcie, to jest to. Mój stół roboczy ma dwa metry na metr i założenie było, żeby laser był o polu roboczym w przybliżeniu dwa metry na metr. Wiadomo, że troszeczkę tam odpadnie, ale to jest naprawdę kolos. Pokażę Wam, co udało mi się do tej pory zrobić, na jakim etapie budowy jestem, jakie mam znaki zapytania, czego się obawiam i a z czego jestem dumny, że już po prostu e, mam to, e, no że tak powiem, poskładane. Zacznijmy oczywiście od ramy. Rama jest, e, tak jak mówiłem, na profilach, e, standardowych profilach V-slot o takim przekroju Yy, słuchajcie, dwadzieścia na dwadzieścia, takie profile. Profile mają, yy, są połączone za pomocą takiej płyty kątowej i tutaj oczywiście jeszcze muszę dodać, bo już mi non-stop mi czegoś brakuje, do tego też dojdziemy. Yy, są to nakrętki, ale tu już sobie dokupiłem. Tutaj mam resztówkę, to Wam pokażę, albo tutaj zobaczcie, to akurat dzisiaj przyszło, dlatego dzisiaj już jest szansa, że będzie finish tej budowy. Takie, takie wsuwane płytki z gwintem, one idealnie pasują, one idealnie pasują tutaj oczywiście do tego, do tego profila w ten sposób. Płyta, czy to, co chcemy przykręcić i, i tak to jest połączone. Tu oczywiście teraz będę to uzupełniał. Płyta kątowa e, z czterech stron. Tutaj tak to będzie wyglądało. Tutaj mamy już komplet śrub. I do tego standardowe nóżki, standardowe nóżki e, przykręcone z tego lasera, czyli to zostaje z lasera. E, trzecią nóżką jest oczywiście mocowanie panela. Ten panel e, tutaj jest rozkręcony, jest rozpracowywany, tam musiałem sobie po prostu miernikiem sprawdzić, co od czego jest, jakie kable i tak dalej. Do tego dojdziemy. Oczywiście kabli też miałem za mało, tu dokupiłem kolejne kable. O tym porozmawiamy za chwileczkę, bo to też jest ciekawy temat. I słuchajcie, teraz tak, mam tutaj, jak widzicie, zakupione również łańcuchy ochronne do prowadzenia kabli i one są już też za, zainstalowane, fajnie to wyszło, fajnie się układają. Tutaj sobie za, zaprojektowałem taki prosty wspornik w dwóch wersjach. Druga jest, wersja jest tutaj dłuższa, ponieważ ma jeszcze dodatkową funkcję, czyli właśnie podpórki pod ten łańcuch kablowy. Yy, wszystko sobie tutaj wydrukowałem oczywiście na mojej drukarce. Mam to już gotowe, także te elementy jeszcze tutaj takie sporniki są do tego, do tego łańcucha, tu jeszcze będą się pododawać, bo tak jak wspominałem, nie miałem tych nakrętek. I teraz słuchajcie, pierwsze co oczywiście się nasuwa, jaki problem yy, mi się nasunął na myśl, no to oczywiście efekt ugięcia. I teraz słuchajcie, takie, takie rozwiązanie to oczywiście jest wszystko w ramach testu, to jest prototyp i nie, uda, nie ukrywam, jest to taki, no, tania wersja tego. Efekt ugięcia oczywiście wystąpił, nie było opcji, żeby nie wystąpił i to dość spory. Słuchajcie, i to jest duży problem, ale, ale właśnie to, że ta, ta konstrukcja jest tak zbudowana, że ta brama e, swój spornik ma na zewnątrz, od wewnątrz mamy powierzchnię do dyspozycji, więc wymyśliłem sobie takie podpórki kablowe, znaczy pod łańcuch, które przy okazji są podporą. Są one przykręcane, zobaczcie tutaj właśnie do profila, na takie nakrętki, tym razem coś takiego. Je się wkłada, kręcąc śrubą ona się przekręca o dziewięćdziesiąt stopni, blokuje się w profilu i mamy stałe, stabilne połączenie. I teraz Tutaj e, mamy dodatkową funkcję bardzo ważną. Jest ona po prostu podpórką do, do, do ramy i tutaj mamy już naprawdę zero ugięcia. E, I mało tego, e, mając tutaj ten wymiar siedemdziesiąt milimetrów, możemy sobie wyregulować cały ten, całą tą ramę idealnie, że mamy to po prostu równo. Tutaj już mam to gotowe, słuchajcie. Z drugiej strony właśnie mi się wydrukowało, tylko w krótszej wersji, bo tu już nie będzie tej, nie potrzebuję, żeby to wystawało. Z drugiej strony oczywiście tego łańcucha nie będzie. To po prostu będą również tutaj cztery podpórki w ten sam sposób. I teraz zobaczcie, yy, na pusto tu już jest dobre trzy milimetry, czyli ja to po prostu sobie tak przykręcę, wyreguluję i będę miał idealnie i bardzo, bardzo stabilnie. E, prawie gotowa jest ta brama tutaj e, z tym laserem. Słuchajcie, tutaj e, ta listwa jest zamontowana. Ona oczywiście jest usztywnieniem dla tego profilu, więc tutaj efekt ugięcia nie ma prawa wystąpić, bo to jest bardzo solidny i nawiasem mówiąc drogi element. To się wszystko udało. Pasek, pasek już tutaj mam też w całości zainstalowany. Ciekawe było tutaj te zainstalowanie, bo pasek jest po prostu tutaj. Czekajcie, spróbuję Wam to pokazać. Tutaj mamy takie, takie mocowanie paska tego klinowego. Tutaj trzeba było go tak zakuć. Próbowałem różnymi sposobami i tam końcówki takie z elektryki i tak. Udało się to zrobić, słuchajcie, za pomocą nakrętki. Po prostu nakrętka M pięć założona na... Oryginalnie to tak wyglądało, zobaczcie. Coś takiego. Takie coś. Ja to zastąpiłem nakrętką. Nakrętkę ścisnąłem w imadle i działa to bardzo, bardzo dobrze. Paski, które zainstaluję, które wykorzystam, są paskami. Jest to pasek wzmocniony. Jest prawie dwa razy droższy od normalnego paska, ale oczywiście yy, musiałem taki zainstalować z obawy na, tą, na ten wymiar. Tutaj mamy jeden pasek zainstalowany. On sobie idzie, tutaj jest zaczepiony właśnie na tą nakrętkę yy, grzybkową, która wchodzi do profila. Tak blokuje pasek przez całą długość i ona tutaj sobie wchodzi. Słuchajcie, o, tu go zobaczycie. I tutaj przechodzi przez zębatkę od silnika krokowego, idzie pod spód i w, w profilu idzie do końca. I teraz tutaj od, od tego elementu normalnie wchodzi taki pręt. O. I on nam przekazuje na drugą stronę i z drugiej strony musimy też pasek założyć.
O rzeczy, której nie pomyślałem, którą będę potrzebował do, do, do kupienia, wiadomo, kable muszą być dłuższe, to wszystko mam. O tym pręcie w ogóle nie pomyślałem, ale już go sobie kupiłem i dzisiaj przyszedł, będę go montował, czyli będę mógł zamontować drugi pasek, bo na razie to też nie robi wrażenia, że tak powiem, no ale to jest normalne, jeżeli tam nie ma drugiego paska, no to ta brama nam będzie niestety bardzo brzydko chodzić. I teraz słuchajcie, tutaj z tym prętem też był, jest ciekawostka taka, że ja, to jest pręt precyzyjny, o ile nie, o ile nie wałek liniowy nawet, F I pięć. Ja kupiłem pręt ze stali nierdzewnej. Jest on w miarę prosty, go tam jeszcze troszeczkę podprostuję, ale słuchajcie, ja za ten metrowy pręt F I pięć ze stali nierdzewnej, który ma naprawdę dobrą powierzchnię, ale powierzchnia nie jest, on tylko przekazuje ten, ten tutaj ten ruch obrotowy z silnika krokowego na drugą stronę, na drugi pasek. A jeżeli bym chciał kupić, oglądałem taki pasek precyzyjny, wałek precyzyjny F I pięć długości jednego metra, no to ja znalazłem najtańszy za sto złotych, to dla mnie po prostu szok, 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 szok. Dobra, słuchajcie, koniec gadki, będę się wcinał, jak już będzie tu coś nowego zrobionego. Tak to na teraz wygląda. Ja zaczynam to widzieć, dlatego wziąłem e, kamerę do ręki, bo na początku, nie ukrywam, no było różnie, że tak powiem. E, także mam nadzieję, słuchajcie, że to wszystko się uda. Tu jestem troszeczkę, powiem Wam, yy, no tego podłączenia tych kabli tutaj. Yy, udało mi się dostać kable oryginalne, co prawda trzymetrowe, nie, nie było dwa i pół metra, yy, do podłączenia silników krokowych, czyli dwa kable mam i pasuje tutaj wtyczka do płyty głównej i pasuje wtyczka do silnika, czyli te dwa kable mam z głowy, muszę dorobić kable tak, jeden długi podwójny do, do krańcówki, tej tutaj na osi X, na osi Y i kabel pięciożyłowy, to też jest tak dziwnie rozwiązane, do, już do, samego, do samej głowicy laserowej. Dobra, słuchajcie, ja sobie to wypoziomuję, przykręcę te z drugiej strony te wszystkie podpory, yy, zamontuję drugi pasek, zobaczę, czy, mi się, czy ten pręt mi się faktycznie nada, mam nadzieję, że tak. Yy, I no i wtedy Wam pokażę już yy, przy tym. Później od razu się biorę za podłączenie elektryki i robimy pierwsze testy. Nie będę jeszcze kabli upychał w, w tych, w tych łańcuchach, bo to wiadomo, że najpierw trzeba to popróbować. Jeżeli to faktycznie będzie chciało działać, to wtedy sobie to już tak fajnie poskładam, ale do tego jeszcze daleko, daleka droga. Tutaj mam takie oploty, yy, słuchajcie, Takie coś, także jest, jest, zobaczymy, jak mi starczy cierpliwości, to postaram się to pochować w takim oplocie i dopiero do łańcucha, jeżeli nie, to kable pójdą bezpośrednio w tym. Tego jeszcze nie wiem. Słuchajcie, jak to uciąłem nożyczkami, no to wyszedł taki bałagan, ale gdy nożyczki, stare nożyczki bierzecie, podgrzewacie, wtedy cięcie jest po prostu idealne, także taki tip, jakby ktoś coś takiego robił. Ja takie oploty też do auta wykorzystywałem oczywiście e, o mniejszej średnicy, bardzo fajna sprawa, e, także tyle. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Tak to na teraz wygląda. Jestem mega ciekawy, słuchajcie, i myślę, że ci, których interesuje temat grawerek laserowych, też będą ciekawi, czy uda mi się tak wielkie projekty robić na tym, na tym moim laserze. Mam nadzieję, że będzie to działać. Dobra, słuchajcie, generalnie mam dobre wieści. Cała rama jest gotowa. Generalnie konstrukcja oprócz samej elektroniki, okablowania, wszystko jest gotowe. Tutaj, jak widzicie, te podpórki są już przykręcone, tak jak mówiłem. Jest to wszystko pięknie wypoziomowane na siedem centymetrów nad blatem. Jest to wszystko teraz, słuchajcie, naprawdę stabilne. Nie ma zero, zero ugięcia. I teraz, słuchajcie, tutaj to jest też tak zrobione, te podpórki tutaj, także ten łańcuch ma się na czym tutaj ładnie układać. Bardzo fajnie, po taniości, słuchajcie, e, wiadomo, że można byłoby tu wybudować ładnie z profili, e, tutaj zrobić takie ten, później półeczkę, e, ale to są wszystko pieniążki, a nie wiadomo, czy to w ogóle zadziała, dlatego robimy tak, ale to jest naprawdę fajne. Tutaj łańcuch się też bardzo fajnie układa, słuchajcie, e, także zobaczcie, to jest tak ustawione, że żeby ten łańcuch nie, on nie opadł, bo jak to równo ustawiłem tak jakby e, na cztery, no to tutaj była za duża szczelina i tu mi on opadał, teraz jest w porządku. Ale dobra, nie o to chodzi. Co Wam chciałem pokazać, tutaj ten pręcik, wszystko ładnie, fajnie spasowało, także, także nie jest on idealnie prosto, ale to na razie nie ma znaczenia. E, rama tutaj ta e, jest bardzo sztywna, już, już jeżeli tutaj na przykład przesuwam za jedną, no to druga podąża za nią. Wtedy wiadomo, jak nie było drugiego paska, no to to było takie wahliwe. Tak by oczywiście to nie zadziałało. Paski są już założone, wszystko jest założone, słuchajcie. To na razie nie obcinam. Yy, później będę to już sobie wszystko tak robił na gotowo. Ja się biorę teraz za okablowanie. Słuchajcie, zrobię, podłączę sobie to tak na razie na zewnątrz. Zobaczymy, czy to w ogóle zatrybi. I słuchajcie, co? Dwa kable do silników trzymetrowe mam gotowe. I dwa kolejne trzymetrowe, z nich będę rzeźbił resztę okablowania. Tutaj jedna krańcówka jest tutaj zaraz przy, z przodu, więc tutaj nic kombinować nie muszę. Drugą, podwójny kabel muszę przedłużyć oczywiście bo ona będzie tutaj, wiadomo, na tej osi. Także to też jest do zrobienia i okablowanie do samego lasera. Także to Was nie będę zanudzał. Za chwilę szybciutkie wejście dla Was to będzie moment. Ja tu pewnie z dwie godzinki albo, albo godzinkę przynajmniej powalczę i będziemy próbować już razem. Dobra, słuchajcie, bardzo ważny dla mnie moment. Wszystko jest tak podłączone pi razy oko. Sprawdzamy, czy działają, czy no po prostu, czy się połączy laser i czy będzie chciał się, czy, czy głowica się będzie chciała zbazować. Tutaj mam e, krańcówki pod ręką, także jakby co, to je ręcznie wyłączę, tak żeby ona stanęła, o ile w ogóle ruszy. Także zaczynamy. Włączamy tutaj ten grzybkowy. Idzie, idzie, idzie. Teraz szybciutko bazujemy. Cyk. Druga jeszcze idzie. Gdzie ona jest? Kurde. A, dobra. I ona tutaj e, sobie ustawiła bazę. Bardzo dobrze. Teraz zróbmy coś, cokolwiek. Dajmy sobie tu ramę projektu. Ja, ja, ja. Jeszcze raz. Super. To na razie jest zrobione tak, jakby ten laser miał czterdzieści na czterdzieści. Dalej pole to trzeba będzie wymierzyć te pole, założyć krańcówki. Aha, i momencik. A nie, no laser jest, laser jest niepodłączony. Także dobra, okej. To jest bez znaczenia. Podłączam to wszystko już, zapakuję to do, do tych łańcuchów. Posprzątam stół. Oczywiście nie mam jeszcze blachy. No i coś trzeba będzie pomyśleć tutaj z odciągiem tego dymu, bo będzie sporo dymu. Ale zobaczymy tak czy siak. Damy jakiś mały plaster i spróbujemy, czy, no, czy on po prostu będzie trzymał tą geometrię, słuchajcie, nie? Więc zrobimy jakieś próby na sześciokącie, na czworokącie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobrze, maszyna jest poskładana, słuchajcie. Tak to wszystko wyszło. Jestem mega zadowolony z siebie, bo zrobiłem to porządnie, przyłożyłem się. Eee, słuchajcie, tutaj wszystko ładnie się zmieściło. Tutaj założyłem, tak jak mówiłem, takie oploty. Tutaj mamy takie szeroki. Eee, no, przewody miałem trzymetrowe, także tutaj mam takie naddatki, ale to nic nie przeszkadza. Słuchajcie, tak to wygląda wszystko. Eee, za chwilę Wam go puszczę, on sobie będzie robił taką ramę. To jest niby do wycinania, ale jest jeden procent mocy i on sobie będzie biegał w kółko. Zobaczycie sami, jak to wygląda z daleka.
I proszę bardzo. Laserek sobie zapyla, łańcuch sobie tutaj układa się, on tu się jeszcze przecina, wiadomo, trzeba to wszystko, to się wszystko musi wyrobić. I tak to wygląda. Jest tutaj yy, wszystko jak najbardziej w porządku. No ja jestem mega zadowolony, słuchajcie, jestem mega zadowolony, zobaczymy, jak to będzie szło. Oczywiście to jest dopiero połowa sukcesu, tu widzieliście, już nawet robiłem pierwsze próby, ale musiałem plasterek wziąć z powrotem do tego laserka. Dobra wiadomość jest taka, że jak otworzymy sobie dwa razy Lion i Burna, ja o tym nie wiedziałem, to dwa laserki naraz sobie bez problemu mogą działać. Tak wygląda pole robocze tego lasera. I słuchajcie, teraz zobaczymy, co tu się maksymalnie udało z, z niego wydusić, bo ja tak na zasadzie prób i błędów e, zrobiłem i wyszło mi pole robocze osiemset pięćdziesiąt milimetrów na tysiąc siedemset dwadzieścia. Także naprawdę jest, jest tego pola troszeczkę. On ma tutaj ustawione dziesięć przejść, niech, czy, niech po prostu sobie troszeczkę pochodzi jak najbardziej. Także tak to wygląda. Słuchajcie, tak jak zacząłem mówić, to jest dopiero połowa sukcesu, bo oczywiście no tutaj tak się pracować nie da, jego trzeba jakoś zabudować. Jak jesteście ciekawi, jak ja to tam sobie wymodzę, jakieś pierwsze projekty, dajcie znać w komentarzu. Jak jesteście ciekawi, jak on się będzie sprawował, to zrobimy film o tym laserku. Już jest w planach pierwszy projekt, znaczy w planach to już jest dawno, tylko nie było na czym go zrobić. Także na pewno coś będę za niedługo robił. Mam jakiś pomysł na szybką zabudowę tego lasera generalnie. No ale tak jak mówię, jeżeli są tu osoby zainteresowane taką tematyką, dajcie znać w komentarzu i będziemy dalej działać. Także tyle na dzisiaj. Ja jestem mega zadowolony, słuchajcie. Moja pierwsza maszyna C N C, którą no, zrobiłem, to może za dużo powiedziane, ale, ale myślę, że wyszło to bardzo, bardzo fajnie. Z takiego zwykłego, tradycyjnego laserka czterdzieści na czterdzieści powstało coś takiego. Laser dwudziestowatowy, także sporo, spore możliwości. Myślę, że będzie można na nim robić bardzo fajne, duże, przede wszystkim duże projekty. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć! I oczywiście, jak żeście wytrzymali od początku do końca, to napiszcie komentarz od dechy do dechy, zostawcie lajka, komentarz. W ten sposób pomagacie mi rozwijać ten kanał. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć!